Narodziny artylerii przeciwlotniczej to odpowiedź na pojawienie się na polu walki, a właściwie na niebie, nowego środka, jakim był samolot. Obrona przeciwlotnicza zaczęła być postrzegana jako zbiór środków mających na celu niedopuszczenie lub ograniczenie do minimum możliwości oddziaływania lotnictwa nieprzyjaciela na wojska, ludność i obiekty zarówno na froncie, jak i na szeroko rozumianym zapleczu. Jednym z takich środków była oczywiście artyleria. Pod koniec pierwszej wojny światowej sądzono, że do skutecznego zwalczania celów powietrznych wystarczy klasyczna, naziemna, ale ten pogląd szybko zweryfikowano. Potrzebna była wyspecjalizowana broń, artyleria przeciwlotnicza. Czy dostrzegają Państwo pewną analogię do obecnej sytuacji? Oto stajemy przed koniecznością znalezienia skutecznego i efektywnego kosztowo sposobu neutralizowania nowych statków powietrznych, jakimi są różnego rodzaju bezzałogowce. Podrywanie w powietrze myśliwców, strzelanie do dronów pociskami powietrze-powietrze czy ziemia-powietrze. Skuteczne owszem, ale ile kosztuje jeden piorun, ile AMRAAM czy Sidewinder, a ile stereopianowy dron Gerbera? No właśnie. I o ile na początku obecnego stulecia wiele osób, także decyzyjnych, zaczęło kwestionować skuteczność i zasadność używania tradycyjnej, lufowej artylerii przeciwlotniczej na współczesnym teatrze działań wojennych, no miała zostać wyparta w zasadzie przez artylerię rakietową czy wojska rakietowe, to teraz może się okazać, że nastąpi prawdziwy renesans tego środka walki. Oczywiście przeciwko dronom można wykorzystywać systemy radioelektroniczne, chociaż nie zawsze, bo drony potrafią być kierowane światłowodami. Można też skutecznie i stosunkowo niedrogo zwalczać je za pomocą własnych dronów przechwytujących. Ale wydaje mi się, że odpowiedzią może być również współczesna artyleria przeciwlotnicza. A w przypadku produkowanych u nas armat kalibru trzydzieści pięć milimetrów możemy dodatkowo wykorzystać programowaną amunicję, którą także możemy produkować w kraju. Zapraszam na film o ewolucji licencyjnej armaty Oerlikon Contraves K D A kaliber trzydzieści pięć milimetrów i jej aktualnych polskich odsłonach. Patronem kanału i tego odcinka jest polska firma CamDivision, dostawca i wdrożeniowiec rozwiązań z dziedziny C A D, C A M, P L M, Jak N X, Solitech czy Teamcenter. Zachęcam do zapoznania się z ofertą firmy i przetestowania oprogramowania. Patronem kanału i tego odcinka jest polska firma Usługi Informatyczne Szansa, dystrybutor rozwiązań Z W Soft, w tym Z W C A D i Z W trzy D. Zachęcam do zapoznania się z ofertą firmy i przetestowania oprogramowania. Patronem kanału i mojej pasji strzeleckiej jest strzelnica i ośrodek szkoleniowy Wilcze Doły. Link znajdą Państwo w opisie. Około tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w polskiej artylerii przeciwlotniczej wprowadzono trójpoziomowy podział przestrzeni powietrznej. Ikoniczne dziś armaty Boforsa wzór trzydzieści sześć kaliber czterdzieści milimetrów i najcięższe karabiny maszynowe dwadzieścia milimetrów rodzimej produkcji miały zapewnić obronę przeciwlotniczą niskiego i średniego pułapu, to jest do czterech tysięcy metrów. Wyższy pułap był w zasięgu opracowanych u nas od podstaw armat kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów, tak zwanych Starów wzór trzydzieści sześć trzydzieści siedem. Wszystkie typy wyposażone były w najnowsze oprzyrządowanie wspomagające prowadzenie ognia pochodzące z polskich zakładów optycznych S A w Warszawie. Był to sprzęt klasyfikujący się w czołówce europejskiej, a przy tym doskonały towar eksportowy. Nie można tego niestety powiedzieć o sprzęcie wytwarzanym po drugiej wojnie światowej, choć trzeba przyznać, że w swoim czasie radzieckie systemy artyleryjskie kalibru dwudziestu trzech milimetrów, jak dwulufowe Z U czy czterolufowe Z S U, lepiej kojarzone jako szyłka, nie odstawały zbytnio od tego, co wytwarzano za żelazną kurtyną. Zwłaszcza ich polskie klony z czasem doposażone w coraz lepszą optykę, w systemy radarowe, a po osiemdziesiątym dziewiątym roku także w zaawansowane głowice optoelektroniczne i przenośne rakiety przeciwlotnicze Grom lub Piorun. Biegnąc na skróty i w dużym uproszczeniu, przełom mógł nastąpić w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Wtedy w Centrum Naukowo-Produkcyjnym Elektroniki Profesjonalnej Radwar, obecny P I T Radwar, rozpoczęto program budowy samobieżnego przeciwlotniczego zestawu artyleryjskiego P Z A Loara. Bazą było gruntownie zmodernizowane podwozie czołgu T siedemdziesiąt dwa, stąd niektóre źródła zagraniczne podają P T dziewięćdziesiąt jeden, na którym posadowiono obrotową wieżę, odporną na pociski broni strzeleckiej i odłamki pocisków artyleryjskich. Wieża została wyposażona w elektryczny mechanizm obrotu i podnoszenia działek, którego napędy zapewniały bardzo wysokie prędkości kątowe. Wspominam o tym nie bez powodu, o czym za chwilę. Ale ze względu na temat dzisiejszego filmu istotę stanowi zastosowane uzbrojenie artyleryjskie. Otóż jako uzbrojenie artyleryjskie nowego zestawu wytypowano armatę przeciwlotniczą Oerlikon Contraves K D A kaliber trzydzieści pięć milimetrów. Moim zdaniem świetny wybór. Kolejną trafną decyzją było zakupienie licencji na jej wytwarzanie, przypieczętowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Pierwsze egzemplarze armat wyprodukowane w Hucie Stalowa Wola opuściły fabrykę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i zostały wykorzystane w prototypowej Loarze. W sumie zbudowano trzy prototypy, z których ostatni z dwa tysiące czwartego roku był już w zasadzie gotowym pojazdem wdrożeniowym, uhonorowanym zresztą nagrodą Grand Prix na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach. Cóż z tego, skoro z produkcji seryjnej zrezygnowano z powodu przewidywanego wysokiego kosztu, szacowanego na sześćdziesiąt sześć milionów złotych za sztukę. Ale została licencja na świetną armatę, która po modernizacjach w stosunku do licencyjnego projektu cały czas znajduje się w ofercie P I T Radwar. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego wykonano model laboratoryjny armaty holowanej pod nazwą S A N trzydzieści pięć. Jej rozwinięciem stał się projekt rozwojowy zdalnie sterowany system przeciwlotniczy oparty o armatę kaliber trzydzieści pięć milimetrów, znany też pod kryptonimem Hydra. Przeprowadzone w dwa tysiące jedenastym roku strzelania we współpracy z należącym do dziewiątego Dywizjonu Przeciwlotniczego Marynarki Wojennej wozem kierowania ogniem W D dziewięćdziesiąt pięć zestawu Blenda spowodowały, że uczestniczący w testach specjaliści z dowództwa marynarki wysunęli ideę skonstruowania na bazie Hydry armaty morskiej.
Tak oto licencyjny Oerlikon przeobrażony został w morską armatę A M trzydzieści pięć K, opracowaną na potrzeby niszczycieli min projektu Kormoran dwa. Stąd właśnie K w nazwie. Armata szybko obrosła w dodatkowe rozwiązania, stając się okrętowym systemem uzbrojenia O S U trzydzieści pięć K. W jego skład weszła również zintegrowana głowica obserwacyjno-śledząca Z G S trzydzieści pięć K, blok systemu kierowania ogniem B S K O trzydzieści pięć K oraz rezerwowe stanowisko kierowania ogniem R S K O trzydzieści pięć K. Gotowy prototyp okrętowego systemu uzbrojenia w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku trafił na dozorowiec korwetę O R P Kaszub, na którym wykonano badania morskie. Wyniki były bardzo obiecujące. Prowadzono dalsze prace rozwojowe, w efekcie których w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku gotowa armata morska A M trzydzieści pięć K w ramach prób trafiła na pokład O R P Mewa, by następnie już w ramach kompletnego systemu O S U trzydzieści pięć K zostać przeniesiona na O R P Albatros. Od września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku O S U trzydzieści pięć K znajduje się w normalnej liniowej służbie na okrętach polskiej marynarki wojennej. Jak widać, można. Innowacyjna konstrukcja całego systemu oraz jego komponentów, wykorzystująca technologię włókien węglowych, zapewniła optymalną masę, niewiele ponad trzy tony i gabaryty oraz wysoki poziom ergonomii. Ta niewielka masa umożliwia montaż w zasadzie na dowolnych platformach, także tych o ograniczonej nośności. Dlaczego więc nie miała trafić na ląd? Samobieżną armatę S A trzydzieści pięć kalibru trzydzieści pięć milimetrów od dwóch lat można oglądać na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach. W zasadzie od trzech lat, ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pokazano jedynie jej model. Obecnie oprócz głowicy optoelektronicznej wyposażono ją w zintegrowany radar TUGA wyspecjalizowany w wykrywaniu małych celów powietrznych, zwłaszcza dronów. Skuteczność tego rozwiązania zwiększono dodatkowo opracowując dla armaty trzydzieści pięć milimetrów w spółce MESKO amunicję programowalną A B M, która, rozcalając się tuż przed dronem, zwiększa obszar rażenia. Ale jak doszło do powstania tego budzącego wiele emocji i nadziei samobieżnego kołowego zestawu artylerii przeciwlotniczej? Wiemy już, że w efekcie doświadczeń uzyskanych w trakcie konstruowania morskiego O S U trzydzieści pięć K postanowiono stworzyć wariant lądowy. W tym celu dostosowano do wymagań lądowych kompletną wieżę morskiej armaty A M trzydzieści pięć K, głowicę obserwacyjno-śledzącą Z G S trzydzieści pięć K, rezerwowe stanowisko kierowania ogniem R S K O trzydzieści pięć K oraz blok elektroniki B S K O trzydzieści pięć K.
W pierwszym wariancie całość udało się umieścić na autonomicznej platformie o wymiarach standardowego kontenera dwudziestostopowego, dzięki czemu może być ona przewożona przez dowolny samochód, oczywiście przystosowany do transportu takich kontenerów. Na platformie wyposażonej w cztery wsporniki, poza armatą umieszczono na wysuwanym teleskopowo maszcie głowicę obserwacyjno-śledzącą, prócz niej bloki elektroniki, podsystem łączności i transmisji danych oraz autonomiczny system zasilania w postaci agregatu prądotwórczego. Platforma może prowadzić ogień zarówno z samochodu, jak i niezależnie po ustawieniu jej na gruncie. Rezerwowe stanowisko kierowania ogniem pozwala na zdalną obsługę całego systemu. Masa kompletnej platformy sięga sześciu ton, w tym sama wieża z armatą to około trzy i pół tony. Naturalnym kolejnym krokiem było zintegrowanie całego systemu z dedykowanym podwoziem. Wybór padł na kołowe podwozie Jelcz P sześćset sześćdziesiąt trzy czterdzieści pięć T sześćdziesiąt z napędem na wszystkie koła w układzie sześć na sześć. Więcej na temat tego podwozia można znaleźć między innymi w filmie dotyczącym polonizacji wyrzut-, wyrzutni HIMARS. Link powyżej. Tak powstała widoczna na zdjęciach i filmie gotowa samobieżna armata S A trzydzieści pięć, będąca pełnowartościowym demonstratorem, a można powiedzieć prototypem kompletnego systemu. Co istotne, po zakończeniu zeszłorocznego M S P O w pierwszej połowie października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku S A trzydzieści pięć została wysłana na Centralny Poligon Sił Powietrznych w Ustce w celu potwierdzenia przyjętych założeń konstrukcyjnych podczas praktycznego strzelania. Przeprowadzono próby, w czasie których wystrzelono blisko pięćset pocisków. Wiemy już, że armata zdała trudny praktyczny egzamin na morzu. Natomiast wspomniane testy lądowego zestawu potwierdziły, że wybrane podwozie Jelcza spisało się doskonale, zarówno pod względem mobilności w terenie, jak i stabilności w czasie strzelania. Nie wystąpiły żadne poważne awarie, ani po stronie podwozia, ani armaty. Przy strzelaniu z wykorzystaniem podpór osiągnięte wyniki w pełni odpowiadały tym osiąganym w wersji morskiej. Z kolei przeprowadzenie strzelań bez podpór, czyli w warunkach przenoszenia wszystkich drgań bezpośrednio na podwozie samochodowe, udowodniły, że powstające ruchy całego zestawu są wystarczająco kompensowane przez system przeniesiony z wersji O S U trzydzieści pięć K, aby możliwe było prowadzenie skutecznego ognia z krótkich, przygodnych postojów, czy wręcz w trakcie marszu pojazdu, choć to ostatnie wymaga jeszcze szeregu prób i testów. Jest to bowiem zagadnienie dużo bardziej skomplikowane niż kwestia samej stabilizacji zestawu. A propos stabilizacji. Wspomniałem przy okazji P Z A Loara o elektrycznych mechanizmach obrotu wieży i podnoszenia opuszczania luf armat. Już w Loarze zapewniały one błyskawiczny czas reakcji i wysokie prędkości kątowe, a w S A trzydzieści pięć chyba osiągnięto pod tym względem perfekcję. Wydaje się, że poruszają się równie szybko i precyzyjnie, co lufy systemu Z I G dwanaście i siedem milimetra, w końcu dużo lżejszego. Co ważne, gwałtowne ruchy wykonywane przez moduł armaty nie wpływają na stabilność pojazdu, nawet bez rozłożonych podpór, i to akurat można było przekonać się o tym, odwiedzając stoisko Polskiej Grupy Zbrojeniowej podczas tegorocznego salonu w Kielcach.
Armata może razić cele na dystansie do pięciu i pół kilometra i pułapie do trzech i pół kilometra. Przy całkowitej długości lufy wynoszącej trzy tysiące sto pięćdziesiąt milimetrów maksymalna prędkość początkowa pocisku to tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć metrów na sekundę. Szybkostrzelność sięga pięciuset pięćdziesięciu pocisków na minutę. Dodatkowo dwustronny system podawania amunicji z magazynami po sto sztuk na każdą ze stron umożliwia błyskawiczną zmianę rodzaju amunicji w trakcie prowadzenia ognia. Tym samym możliwe jest użycie w jednym systemie dwóch różnych rodzajów amunicji, na przykład programowalnej oraz podkalibrowej z rdzeniem fragmentującym, co zapewnia swobodę doboru amunicji do zwalczania określonego celu. No a skoro mowa o amunicji. System amunicji programowalnej kalibru trzydzieści pięć milimetrów, czyli akronim S A P trzydzieści pięć, to projekt rozcalonej amunicji klasy A B M, Air Burst Munition, realizowany przez konsorcjum w składzie Wojskowa Akademia Techniczna oraz spółki P G Z, PIT-RADWAR i MESKO. Czas rozcalenia pocisku wyliczany jest na podstawie parametrów celu i pocisku oraz programowany bezkontaktowo podczas opuszczania lufy. Dzięki temu bezzałogowce, czyli wszystkie cele typu B S P, mogą być niszczone pojedynczym strzałem, co przekłada się na znakomitą efektywność kosztową. Zastosowane algorytmy w oparciu o dane z sensorów systemu kierowania ogniem pozwalają precyzyjnie programować czas zadziałania zapalników i tak rozcalić pocisk, aby zwiększyć prawdopodobieństwo trafienia celu. Prefabrykowane odłamki pozwalają uzyskać powtarzalną strefę rażenia o dużej gęstości skutecznych energetycznie elementów. Jakie są te wybrane pra-, parametry? Skuteczna odległość rażenia jest od dwustu pięćdziesięciu do trzech i pół kilo-, dwustu pięćdziesięciu metrów do trzech i pół kilometra. Gęstość przestrzenna odłamków to jest pięćdziesiąt sztuk na metr kwadratowy w odległości dziesięciu metrów od rozcalenia. A zdolność penetracyjna odłamków umożliwia przebicie siedmiomilimetrowej blachy pancernej w odległości już dwustu dwudziestu metrów od wylotu lufy. Wspomniany radar TUGA to urządzenie pracujące w paśmie X, pozwalające wykrywać duże cele w odległości dziesięć do piętnastu kilometrów, a niewielkie w granicach trzech do czterech kilometrów, czyli w zasięgu maksymalnym armaty K D A dla tego typu celów. W zależności od wymagań odbiorcy możliwe jest zastosowanie radaru z jedną anteną albo w konfiguracji z kilkoma, na przykład z czterema, które zapewniają wtedy stałą dookólną obserwację przestrzeni. Taki radar może być również montowany na osobnym pojeździe. Ponieważ całe przedsięwzięcie finansowane jest ze środków własnych PIT-RADWAR, bez konkretnych wymagań ze strony potencjalnego użytkownika, dalsze prace rozwojowe będą ograniczone. Naturalnie demonstrator nie dysponuje wszystkimi potencjalnymi możliwościami, które mogłyby zostać wprowadzone w wariancie produkcyjnym. Kształt docelowy będzie wynikał z realizacji precyzyjnych wymagań odbiorcy.
Dzięki szerokiemu wykorzystaniu elementów okrętowego systemu O S U trzydzieści pięć K armata S A trzydzieści pięć mogłaby powstać nie w ramach pracy badawczo-rozwojowej, ale, upraszczając cały proces pozyskania, w ramach tak zwanego zakupu z dostosowaniem, co oznacza znacznie krótszy czas dostarczenia kompletnych systemów do potencjalnego gestora. Jedno jest pewne, do zwalczania dronów powinny być wykorzystywane tylko środki od nich tańsze. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję za wiele ciepłych komentarzy. Proszę o kolejne, nie muszą być wszystkie ciepłe. One znakomicie podbijają oglądalność filmów. Będę wdzięczny za subskrybowanie. Będę również wdzięczny za podbijanie, a jest taka możliwość, tego filmu, tak żeby zwiększały się jego zasięgi i zwiększało się również oddziaływanie kanału. Dziękuję również partnerom kanału, zarówno tym w postaci wymienionych wcześniej firm, jak i prywatnych darczyńców. Dziękuję jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w kolejnym przygotowywanym materiale.
I koniec jest. Chodźmy na kawę.